Profesor Henryk Raabe, urodzony w Warszawie, absolwent Uniwersytetu imienia Jana Kazimierza we Lwowie. W 1944 roku był organizatorem Uniwersytetu imienia Marii Curie Skłodowskiej, jego kilkuletni rektor i pierwszy rektor. W 1948 roku na skutek innych poglądów został usunięty ze stanowiska rektora i nie tylko, bo odsunięty w ogóle od pracy z młodzieżą i wysłany na wcześniejszą emeryturę.